Łódzkie na Plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
Cztery jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej z terenu gminy Aleksandrów Łódzki otrzymały wsparcie na zakup sprzętu i wyposażenia w ramach ogólnopolskiego programu finansowania służb ratowniczych. W wydarzeniu uczestniczył marszałek Grzegorz Schreiber.
Widząc potrzeby, widząc to, jak bardzo na każdym kroku jesteście potrzebni Państwo, to ta nasza pomoc, myślę, że no musi pójść i to musi być to dobra pomoc.
Brzeziny były kolejnym przystankiem cyklu Porozmawiajmy w Łódzkiem, którego gospodarzem jest marszałek województwa łódzkiego Grzegorz Schreiber. W spotkaniu zorganizowanym w Zespole Szkół Ponadpodstawowych w Brzezinach wziął udział wicemarszałek Piotr Adamczyk. Na sali gościli samorządowcy z powiatu brzezińskiego, przedstawiciele organizacji pozarządowych, mieszkańcy. Wicemarszałek Zbigniew Ziemba oraz wicemarszałek Piotr Adamczyk wzięli udział w uroczystych obchodach Dnia Edukacji Narodowej. Wicemarszałkowie reprezentujący samorząd województwa łódzkiego złożyli pedagogom życzenia sukcesów w pracy zawodowej i satysfakcji z pracy. Między 17 października a 4 listopada 1941 roku z miast Europy Zachodniej pozostającej pod kontrolą III Rzeszy Niemcy przetransportowali do getta w Łodzi blisko 20 tysięcy Żydów. 18 października tego roku na stacji Radegast w Łodzi obchodziliśmy uroczystość upamiętniającą te tragiczne wydarzenia. Uczestniczył w nich Robert Baryła, członek zarządu województwa łódzkiego. Blisko 2 miliony złotych przekaże Urząd Marszałkowski Województwa Łódzkiego na interdyscyplinarne szkolenie i współzawodnictwo sportowe. Zadanie realizowane przez Federację Sportu. Pieniądze pójdą na wsparcie uzdolnionej sportowo młodzieży z naszego województwa.
Sport w szczególny sposób kształtuje charakter zarówno młodych osób, jak i dorosłych, którzy chcieliby utrzymywać nie tylko tężyznę fizyczną, ale także hart ducha.
Jeszcze raz chciałbym podziękować panu marszałkowi, samorządowi województwa. Dzięki tym pieniądzom myślę, że poziom sportowy naszej młodzieży będzie cały czas wzrastał.
Mieszkańców Łodzi oraz okolic zainteresowanych żywnością pochodzącą bezpośrednio od rolnika zapraszamy w sobotę na bazarek prosto od rolnika. Bazarek będzie zlokalizowany przed siedzibą oddziału terenowego Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa w Łodzi, otwarty w każdą sobotę oprócz świąt w godzinach od 8 do 15. Samorząd województwa łódzkiego kładzie duży nacisk, żeby ekologiczna i zdrowa żywność trafiała do mieszkańców łódzkiego bezpośrednio od rolnika. Dlatego Łódzkie regularnie wspiera wszystkie działania, które do tego prowadzą, między innymi przekazując pieniądze na budowę i rozbudowę targowisk. Tylko w ubiegłym roku przekazano 3,5 miliona złotych.